Te kilkadziesiąt tysięcy ludzi, te kilkadziesiąt tysięcy orków z Mordoru, ta chmara ludzi z międzynarodowych korporacji musi gdzieś jeść. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, mamy piękny poranek na Mordorze. Idę na śniadanie. Odwiedziłem Semo Cafe, lokal przy Konstruktorskiej 9, dokładnie tam za mną. Jest to kawiarnia, którą pokazywałem nie raz i nie dwa w swoich filmach, dlatego że znajduje się obok mojego mieszkania. Także jestem częstym klientem. W ofercie są oczywiście kawa, oczywiście herbata. Z opcji śniadaniowych są kanapki, bardzo smaczne kanapki. Dzisiaj jadłem kanapkę zrobioną we francuskim rogaliku z pastą jajeczną. Pastę jajeczną mają naprawdę tutaj bardzo, bardzo udaną. Kanapki kosztują w granicach 9-10 zł. Jest to dość dużo, tym bardziej, że zazwyczaj w większości przypadków nie są one jakichś takich kolosalnych rozmiarów. Przyznam, że dzisiaj tym jednym rogalikiem bym się nie najadł, ale wypiłem jeszcze sok, koktajl w zasadzie, koktajl z malin, grapefruitu, pomarańczy, imbiru. W menu jest kilka propozycji tego typu koktajli, ale też można komponować te koktajle samemu z dostępnych na miejscu składników. Są też po prostu świeżo wyciskane soki pomarańczowe czy grapefruitowe, czy mieszane. W Semo Cafe mają też naturalnie ciasta i te ciasta są naprawdę spoko. Ja najbardziej polubiłem bezę. Mają jeszcze tarty oraz małe pizze. Pizze, które są wprawdzie w malutkim rozmiarze, ale na śniadanie myślę, że nasycą. Na obiad można wziąć sobie dwie i człowiek się cieszy. Tym bardziej, że te pizze są naprawdę smaczne. To jest powiedzmy 2 czy 3 poziomy wyżej niż pizzerka z Żabki. Dzisiaj właśnie chcę Wam popokazywać i popolecać najlepsze moim zdaniem restauracje, knajpy, kawiarnie, lokale gastronomiczne wszelkiej maści znajdujące się na warszawskim Mordorze, w największym w Warszawie, też chyba największym w Polsce zagłębiu biurowców. Te kilkadziesiąt tysięcy ludzi, te kilkadziesiąt tysięcy orków z Mordoru, ta chmara ludzi z międzynarodowych korporacji musi gdzieś jeść. W Semolino można zjeść naprawdę dobrą kuchnię włoską. Mają tutaj choćby bardzo dobrą pizzę na cienkim cieście. Im dalej od środka, tym bardziej chrupiącym. Kilka gotowych kompozycji oraz w zasadzie ogromna dowolność w komponowaniu własnych. Są oczywiście makarony i te makarony również można skomponować samemu, co jest, myślę, całkiem sporym ewenementem, jak na restaurację z kuchnią włoską z całego świata, bo zazwyczaj jest tylko kilka gotowych kompozycji i nara, a tutaj można sobie wybierać poszczególne dodatki, rodzaj makaronu. Tamtejsza pizza stoi na podobnym poziomie co ta z Semolino. Bardzo podobne ciasto, bardzo podobna jakość. Ja tam akurat jadłem prostą pizzę z szynką i byłem z niej naprawdę zadowolony. Sonia z kolei próbowała spaghetti aglio, olio e peperoncino, też taką klasykę. Makaron wyraźnie czosnkowy, kop od papryczki peperoncino wyczuwalny. Generalnie byliśmy zadowoleni i byliśmy na tak. Tym bardziej, że pizzę i makaron poprzedził jeszcze taki fajny tost z kozim serem na przystawkę. Polecam spróbować.
A skoro już jesteśmy przy ulicy Domaniewskiej, to tak troszkę dalej, jeszcze dalej niż La Mia Italia, znajduje się Wegeneracja. Knajpka w 100% wegańska, która może nie powaliła nas, bo jedliśmy tam takie danie, makaron w zasadzie, który jakoś tam no niczym szczególnym się nie wyróżniał, smakował jak taki domowy makaron, tyle że w 100% był wegański. Ale za to wegeburgery mają bardzo smaczne. Przede wszystkim bułki do tych wegeburgerów są mega spoko. Smakuje jak taka dobra maślana bułeczka, tyle że nie jest maślana, bo jest w 100% wegańska. Niemniej na bezrybiu i rak ryba, jak to mówią. I jeśli nie jecie mięsa i chcecie szukać rzeczy typowo wegańskich, no to na Mordorze nie macie zbyt wielkiego pola do popisu. Są jeszcze tam jakieś knajpki, jest coś jednego w Galerii Mokotów. Oczywiście są dania bezmięsne w knajpach, które nie są w 100% wegańskie, ale tak czy siak do Wegeneracji, choćby na te wegeburgery, warto się wybrać. Skoro już wspomniałem o Galerii Mokotów, Galerii Mokotów, która jest za mną, to no, tak jak w każdej galerii, jest tam dużo sieciówek, dużo sieciówek, które każdy z Was zna i kojarzy, ale tak jak nie w każdej galerii jest kilka fajnych lokali, może nie kilka, dwa fajne lokale, które mogę śmiało polecić. Vapiano, które też jest sieciówką, ale nie aż tak może rozbudowaną jak McDonald's, KFC czy Subway. Sieciówka, która specjalizuje się we włoskiej kuchni na całkiem wysokim poziomie. Sami przygotowują makarony, robią wszystko na oczach klienta. Tych pozycji makaronowych jest cała masa. A poza tym w Vapiano można zjeść naprawdę bardzo dobrą pizzę na cienkim cieście i z dodatkiem naprawdę dobrych jakościowo składników. Z tego co pamiętam, mają tam jakąś pizzę z gorgonzolą na przykład i ta gorgonzola jest fenomenalna. Cenowo myślę, tak jak w każdej innej włoskiej knajpie, dania po 20-30 zł. Z takim wydatkiem trzeba się liczyć i tyle. Knajpka z kuchnią azjatycką, szeroko pojętą kuchnią azjatycką, bo jest coś z Wietnamu, jest coś z Tajlandii, jest coś z Japonii, jest coś z Chin. Przede wszystkim dominuje jednak Wietnam i ten Wietnam, myślę, najlepiej w Meet and Eat wychodzi. Mają tam dla przykładu bardzo dobrą zupę pho. Nie najlepsza, bo jest kilka lokali, które ma jednak lepszą zupę pho, ale Meet and Eat w tym temacie prezentuje naprawdę godny poziom. Co więcej, można tę zupę pho zamówić także na wynos. Co najważniejsze, ta zupa pho jest dostarczana w odpowiedni sposób. Osobno makaron, osobno reszta składników, osobno bulion. Nie ma więc sytuacji, że zupa jedzie do nas w jednym pojemniku przez kilkadziesiąt minut i makaron pho już nie jest taki sprężysty, tylko jest taki rozemłany bardziej. Za tą śmieszną estakadą, która znajduje się za mną, jest Aleja Wilanowska, a przy Alei Wilanowskiej, bardzo blisko Galerii Mokotów w zasadzie, można zjeść najlepsze chińskie pierożki przygotowywane na parze W tym mieście, w całej Warszawie i nie żartuję. Znajduje się tam lokal, który ma chyba aż trzy nazwy. Po pierwsze harbińskie pierożki, po drugie chińskie pierożki, a po trzecie sushi bar. Powiedzmy sobie szczerze, jest to dość dziwne miejsce. Wygląda jak byle Chińczyk, byle jaki chiński bar, w którym można zjeść kurczaka w sosie słodko-kwaśnym i kurczaka po syczuańsku i cielęcinę po syczuańsku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Owszem, te dania tam są i nie są one jakoś wielce wybitne, ale możecie zjeść tam też chińskie pierożki przygotowywane na parze i te pierożki są już naprawdę bardzo, bardzo dobre. Po pierwsze bardzo fajne, delikatne ciasto, po drugie bardzo fajne farsze i te mięsne, i te niemięsne, i te mieszane, i te bardziej tradycyjne, i te mniej tradycyjne. Od siebie polecam przede wszystkim pierożki z wieprzowiną i krewetką oraz z wieprzowiną i kolendrą. Obecnie znajduję się na ulicy Marynarskiej. Ona krzyżuje się tam, gdzie tworzy się powoli korek z ulicą Postępu. Przy ulicy Postępu jest kilka ciekawych gastronomicznie miejsc, które szczerze polecam. Po pierwsze jest Bocca Bar, który jest raz, że drink barem, a dwa, że można tam zjeść naprawdę bardzo smaczne lunche. Lunche od poniedziałku do piątku kosztują bodajże 25 czy 29 zł. W skład takiego lunchu wchodzi woda, wchodzi zupa lub przystawka oraz jedno z dwóch drugich dań do wyboru. Te lunche są o tyle ciekawe, że prezentują naprawdę wysoki poziom. Są one w takim restauracyjnym, troszkę bardziej może nawet wykwintnym klimacie, więc inaczej za te 20 kilka złotych można zjeść naprawdę interesujące jedzenie. Takie, że na co dzień go w domu nie robicie raczej. Trochę dalej przy Postępu 5 znajduje się skład bananów. Trzeba tak wjechać w podwórko, przejechać kawałek i tam jest takie malutkie zagłębie trzech knajpek. Pośród tej trójki polecam dwa miejsca. Po pierwsze Hanoi Street, czyli kuchnię wietnamską, też tam trochę jest kuchni tajskiej, ale przede wszystkim jest to kuchnia wietnamska. Bardzo fajne kanapki banh mi, tanie i naprawdę smaczne. Spoko są sajgonki, bun bo nam bo bardzo dobre, z zupą pho bywa bardzo, bardzo różnie. Generalnie jest to knajpa, która ma taki nieregularny poziom, raz fantastycznie i się dziwisz, czemu tak tanio, a raz totalna klapa. Mają tam problem z powtarzalnością, ale w tak niskiej cenie czasem warto po prostu zaryzykować. Jedna z najlepszych knajp w Warszawie, oferująca tradycyjną polską kuchnię. Flagowym produktem jest oczywiście kotlet schabowy w trzech odsłonach, z wieprzowiny różnego rodzaju. Najdroższy schabowy z mangalicy kosztuje 50 zł, także no, jest to spory wydatek. Zresztą robiłem film o tym miejscu parę miesięcy temu. Oprócz schabowych, oprócz tatara, oprócz pierogów, są tam także lunche. Obowiązują one od poniedziałku do piątku i można w nich znaleźć taką właśnie tradycyjną polską kuchnię, jakieś kotlety mielone, jakieś gołąbki, rosołek, barszczyk, chłodnik litewski. W zależności od sezonu i humorów kucharzy jest to co innego. Jeśli więc nie jesteście pewni, czy chcecie wydać 50-30 zł za schabowego, no to śmiało możecie wpaść na dwudaniowy lunch. Z kompotem to wychodzi chyba około 30 zł. Części z Was może się wydawać, że to nic innego jak tylko bar mleczny w lepszej odsłonie trochę. Poniekąd macie rację, ale warto tutaj pamiętać, że te dania, które są podawane w schabowym, są po prostu przygotowane często z dużo lepszych jakościowo składników, więc jeśli cenicie jakość, no to schabowy jest jak najbardziej dla Was. Meksykański street food, przede wszystkim tacosy, jedne z najlepszych tacosów w Warszawie. Świetne małe tortille kukurydziane, świetne salsy, uwaga na salsę habanero, bo jest naprawdę ostra. Ja ostatnio tak nieprzemyślanie zamówiłem do jednego z tacosów i płakałem rzewnymi łzami. I to nie tylko przy jedzeniu, jeśli wiecie, co mam na myśli. Bardzo fajną rzeczą są tacosy z ozorem wołowym, które pojawiają się jednak cyklicznie co jakiś czas, nie ma ich zawsze w karcie, no bo ozór wołowy jest trudniejszy do dostania niż tam kurczak na przykład. Poza tym możecie tam zjeść quesadille oraz burgery, które nie są jednak klasycznymi burgerami, bo są zawijane w tortilla. W przypadku Marii Kolendry to jest, myślę, podobna rzecz, co w przypadku Taco Libre. Też to jest meksykański street food na naprawdę wysokim poziomie. Moim zdaniem mają lepsze tortille, są smaczniejsze po prostu. Na pewno w Marii Kolendrze nie ma żadnych burgerów, jest za to burrito. Cały czas jest dostępne burrito, jest kilka innych dań, także to może być dla wielu z Was przewaga nad Taco Libre. Aczkolwiek Maria Kolendra przegrywa z Taco Libre na innym polu, no bo nie ma tam za dużo miejsc siedzących. Są dwa stoliki na zewnątrz, jest parapet w środku i to w zasadzie tyle. Ciekawostka, w Marii Kolendrze gotują prawdziwi Meksykanie, a nie jacyś tam podrabiańcy. Również w bazarze lotników kanapki argentyńskie z wołowiny, z sosem chimichurri, z sosami chilijskimi, peruwiańskimi i tak dalej. Fantastyczne sandwicze. Żałuję, że odkryłem je tak późno. Te kanapki mogę polecić zwłaszcza ze względu na fantastyczne sosy. Te sosy tworzą jakby tą kanapkę, to one budują smak całego sandwicha. Jeśli macie chwilę, jeśli możecie gdzieś dalej podjechać, to polecam El Chori z bazaru lotników. Na Mordorze może i bywa okrutnie, mimo że nie jest to najlepsza pod względem gastronomicznym dzielnica, ale jest gdzie zjeść, jest gdzie dobrze zjeść, tylko wystarczy wiedzieć gdzie, a co więcej można znaleźć naprawdę kilka fajnych smaczków. Ode mnie to na dzisiaj wszystko, troszkę się rozgadałem, mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Widzimy się niedługo, pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego!
Can you take me higher?